Hej, cześć, witajcie, z tej strony Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z BlockstarPlanet na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku przejdziemy sobie parkoury budowane od was dla psychofanki. Dawno chyba nie słyszeliście, no bo w sumie dawno nie było o niej żadnego odcinka. Jeśli pamiętacie psychofankę z dawnych tutaj odcinków, to zostaw łapkę w górę pod tym odcinkiem, no myślę, że prawie większość ją pamięta, więc jeżeli jesteś nowy, zostaw suba, tam na dole kliknij czerwony przycisk, żeby był szary, ale najważniejsze jest to, żebyś włączył e, dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach, ponieważ powiadomienia troszkę nie dochodzą, także sprawdzajcie e, sobie teraz zejście w dół i sprawdźcie, czy macie włączony dzwoneczek, ponieważ możliwe, że e, YouTube wam usunął dzwoneczek albo coś tam pozmieniał. Wejdźmy sobie na mój profil i tak z ciekawo. E, Okej, co to się stało? Czemu na światach mam znak zapytania, jakby ktoś mi znowu hakował konto? Rok temu, dokładnie rok temu, e, sobie tak w ogóle patrzyłem, że w styczniu, rok temu była sytuacja właśnie z tym, że ktoś mi się włamał na konta, usuwał skiny i to już rok temu było, naprawdę, jakby to było tak dawno? Ja nie wiem, w sensie... Czy, czy nie wiem, czy tak dawno, bo rok temu trochę dużo czasu, ale w sumie tego nie zauważyłem. Ale czy ja mam jakiś skin, jakiś psychofanka, żebym mógł dzisiaj założyć na odcinek specjalnie? No może pewnie kiedyś miałem, aczkolwiek teraz nie mam, bo no chyba lipa. Ale, ale może coś podobnego do psychofanki. Uznajmy, że to jest psychofanka, jakby, nie no, ten skin ma dwa lata, jest cały dripowy. Troszeczkę sobie dzisiaj pofejmujemy. Jezu, jaki to jest stary skin, kiedy ja go używałem, nie pamiętam, widzowie, ale przypomina mega stare czasy. To jest w ogóle coś mi się ze skinem stało, nie wiem co, nieważne. Więc dobry, jako dripowy Mikalo, jak za dawnych lat, zobaczmy sobie, y, czy są parkoury dla psychofanki. I ogólnie, no jak piszemy sobie dla psychofanki, no to, no to jest bardzo mało parkurków. E, tak specjalnie, specjalnie dla niej, ale jak piszemy sobie psychofanka, to już jest naprawdę dużo. Tylko czy te parkoury są takie jakościowe? No to nie wiem, zobaczymy, jak na razie sobie zobaczymy dla psychofanki jakiś. Wybierzmy sobie taki słonecznikowy na sam początek, no bo jak wiecie, kiedyś właśnie psychofanka, ciągle mówię Aloha Sunflower. Aktualnie e, możecie się zapytać, co z banką i tak dalej. E, aktualnie mam z nią kontakt, no czasami bywa, się kłócimy i tak dalej. Aktualnie mamy kontakt, jest ok. No ale już niestety dzbanka, no wyrosła ze słoneczników, no, no nie powiem, że nie, wyrosła. Każdy z czegoś wyrasta, ale na pewno są fajne z tego wspomnienia. Lecimy, w ogóle Madzia z Big Brother, siemaneczko, siema, siema, łe, łe, tutaj jakiś, tu był jakiś magnes, ale, ale dobrze, żyje, żyje, cztery H P. Może ten skin stary, taki starociowy, doda mi skilla, jak za dawnych lat i, i będę tutaj normalnie wymiatał, bo ten parkour też jest mega stary, więc w sumie stary taki, y, stary odcinek, jakbym mógł powiedzieć, nie? Jakby taki, taki skin, ja nie wiem, jakby takich skinów w ogóle nie noszę. Nie wiem, kiedyś dla mnie noszenie skina, który miał y, klocek drip, był taki, wiecie, no wiecie, chwalenie się i tak dalej, jestem bogaty, a aktualnie, no trzy...
Mało osób ma klocek gr- drip, no mi się wydaje, że już całkiem sporo tego dripa posiada, e, a jak ma, no to raczej go nie daje na skina, no bo, no nie wiem, dla mnie to trochę taki obciach, ale no dwa lata temu to było takie, wiecie, wow, drip, Boże święty, ale aktualnie tak wygląda tak średnio. Ja osobiście wolę jakieś skiny z normalnymi klockami, żeby to ładnie pasowało, jest taki klocek, gdzie po prostu masz śluz po prostu na, na, na całym, na całym Blockstar. Ten parkour niestety za bardzo nie jest taki dzbankowy, jakbym to mógł określić, bo tylko są tu kolory takie dzbanki, ale nie ma całej psychofanki, także może pójdziemy sobie na te parkoury psychofanka, bo one mają bardzo fajne rzeczy. E, z tego, co sprawdzałem sobie kilka dni temu w ogóle sprawdzałem sobie właśnie, e, wymyślając po, od, pomysł na odcinek, no i właśnie e, dużo właśnie tych, e, tych, tych, tych e, parkurów dla psychofanki miały bardzo fajne, przerobione e, skiny od niej. W sensie tu mamy normalnego skinka, jako po prostu sobie stój, mamy takiego słonecznika, który sobie tak wiecie, fajnie tutaj tego, ale patrzcie tam, co się stało z dzbanką, zobaczcie sobie na to, ma jakieś dziwne nogi, nie wiem czego to, jakie to są nogi, ale, ale, ale są całkiem zabawne i w ogóle coś jej się z głową stało, musimy zobaczyć, co się z dzbanką stało po, po tylu latach nieobecności. Zobaczmy sobie, no widzicie, no tak wygląda dzbanka teraz aktualnie, no troszeczkę jej wo włosy straciła, yy, nogi się zamieniły w jakiegoś strusia <laughs> czy coś, nie wiem, y, ale w ogóle ma koronę, bo, bo zasługuje na koronę, mo moim zdaniem tak. Łe, Madzia, jakie ty skróty zrobiłaś, dobra. Dzbanka, jaki gigaczat normalnie, no widzowy, no wielki siłacz, tutaj mięśnie, wszystko, no dzbanka idealna po prostu, patrzcie na to. Wieloryba, foczka, nie wielo, to jest chyba wieloryb różowy. O, tu mamy, patrzcie, żółwika, dobra, y, dzbanka, wchodzę na twoją skorupę. No i dzbanka, taka, no, czy śmieszna, czy nie? No taka wiecie, no dzbanka, no zamieniona w żółwia została. Dlatego nie nakrywam w tym odcinku, bo została zamieniona w żółwia, widzowie. Więc żeby pomóc, musicie napisać ko- komentarz, y, ratujmy y, dzbankę. Y, oj, coś tu źle napisałem. No nieważne, wiecie o co chodzi. Kolejny świetny parkour y, dla psychofanki. Zobaczmy sobie znowu dzbanka jako żółwik, ale teraz tam ja jestem. O, ja jestem z dzbanką. Idziemy, idziemy, idziemy tam, tylko jak mam tu doskoczyć? Ej, tu za daleko. Kurczę, czy ja tam doskoczę? Yy, oj, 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 aha, Madzia, niestety Madzi się nie udało. Ale bo ona się chyba nie rozpędziła, tylko skoczyła od razu stąd, a ja jakoś się ładnie rozpędziłem i na styk się udało. Mam jakiś dropper, o nie, dobra, ale to jest prosty dropper jednak. I jestem ja, jak ja wyglądam? No też tak troszeczkę dziwnie, no prawie normalnie, ale taki troszeczkę pogrubiony, jakbym to powiedział. Dobrze, teraz tutaj lecimy sobie po znakach płci. Dobrze, lecimy i tam mamy żółwie latające jako dzbanka. Dobra, idziemy, idziemy. Tylko jak tam się tam dostać? Halo, ten parkour jest niemożliwy chyba. Nie da się go przejść, no bo tutaj nie ma w ogóle tych skoków. Halo, Madzia, czy możesz mi wyjaśnić, co tu się stało? Bo, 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 bo ja nie, wy-, nie, ja, nie, ja tego nie wyjaśnię. Dobra, kolejny jakiś dziwny parkour dla psychofanki. Dziwny dlatego, że patrzcie na to, jak on wygląda. Przecież zaczynamy na, na głowie dzbanki. I teraz patrzcie, lecimy sobie tu, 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 potem tu, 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 tu i tu. Nie wiem, Dziwne strasznie, pierwszy raz widzę takie ułożenie parkura w ten sposób, ale dobra, no zobaczmy sobie. Chociaż no tak naprawdę można było jakieś skróty zrobić, tylko gdzie będzie klucz, bo tam była brama z tego co widziałem. Także może, może w głowie dzbanki będzie? Kurczę, co ja robię? Nie. Jeszcze raz, jeszcze raz, teraz się nie poddam. Bez tracenia H P, oczywiście, że tak. Oczy, dobra, nie, nie było tematu. Tam jest meta, więc w sumie po co te klucze i to wszystko, skoro mógłbym skoczyć tutaj i jakoś teraz wejść chyba, czy, czy nie wejdę po tych loczkach, po tych warkoczykach to znaczy. No niby, niby nie, ale może jakby się jakoś zbugowało, to może by się dało. Nie wiem, musiałbym jakiś cheat odpalić i może by wtedy poszło, ale dobra, no. Pójdę bez kombinowania, tą drogą, co autor mapy zechciał. Dobrze, aha, czyli, czyli tak, tak, ta, po, po tej części, czyli tak naprawdę, o, tu jest żółty kluczyk, dobra, cofamy się, czyli w sumie mogłem sobie skoczyć od startu tutaj, no ale nie, nie skoczyłem, bo, bo nie pomyślałem. I teraz top, no i mamy żółtą bramę, teleport, no i mamy metę. No dobra, całkiem pokombinowany parkour, ale całkiem fajny. Dobra, ten parkour jest chyba najbardziej zwariowany z całego odcinka, ponieważ, uwaga, uwaga, co tu się dzieje? To jest normalnie istna karamba. Co tu się odwala? Tu jest dzbanka siła, tu jest dzbanka, nawet ściany są dzbankowe, takie jakieś, y, tutaj mamy dzbankę jako... Kurczę, aż, mamy, aż mnie wyrzuciło z wrażenia. Mamy dzbankę jako węża nawet, więc tutaj, tutaj gru, gruby parkour. Chyba, chyba będzie on normalnie najlepszy z całego odcinka, no bo tutaj, no patrzcie na to, ile tutaj rzeczy jest od dzbanki. Kurczę, czy to będzie... No nienawidzę ślepych portali. Czy ktoś może w końcu je usunąć z tego B S P? O, dobra, chyba w lewym portal, w lewy portal yy, był prawidłowy. Także w sumie, no w sumie mogłem tam pójść, ale nie poszedłem. Okej, tu mamy dzbankę jako syrenka. Patrzcie, dzbanka syrenka. Jak, jak, jak jeszcze oglądasz ten materiał, to napisz dzbanka syrenka, a może przypnę ci serduszko, jeżeli zauważę twój komentarz. O Jezu, to jest jeszcze lepsze. Dzbanka jako... jako lama? Nie, to jest żyrafa, to jest żyrafa, ma, ma taki, takie futro żyrafowe. Futro żyrafowe, także dzbanka żyrafa, też możecie napisać, jeżeli dotrwaliście do, do tego momentu odcinka. Mamy kryształ i teraz tu mamy dzbankę jako, no tutaj kolejną tą dzbanuśkę jako, nie wiem, struś, nie wiem co to są za nóżki, ale są całkiem ciekawe, <laughs> nie powiem. Tu mamy dzbankę jako, no żółwik, no typowo żółwik, dzbanka, bardzo popularna. E, no on chyba nie, no chyba se kpisz, że mnie kpicie sobie. Gdzie jest klucz? Może jest na przykład, aha, dwa klucze, jeszcze lepiej, no, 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 dwa kluczyki. Albo jest jeden w żyrafce, jeden jest pewnie gdzieś tutaj. Sayonara! Możemy sobie zakończyć na ten moment dzisiejszy odcinek, także bardzo wam dziękuję. Byłem tutaj, albo w sumie teraz jestem syrenką i, i lecę sobie nie wiadomo gdzie, lecę, lecę, lecę w górę jak, naj, jak najwyżej. Dziękuję wam za oglądanie tego materiału i widzimy się w kolejnych odcinkach już niebawem, także papatki!